Rolnicy z Warmii i Mazur coraz częściej stawiają na ekologiczne rolnictwo, a konsumenci bacznie przyglądają się zakupom w koszyku. W tym odcinku podpowiemy Wam, gdzie kupić ekożywność i przedstawimy lokalnych gospodarzy. Zaczynamy w Skolitach.
Cała ekologia w moim życiu pojawiła się wraz e, e, przez mojego przyjaciela Jarka Gacha, u którego przeczytałem książkę Sepa Holzera na temat ogrodów permakulturowych. Następnie, e, z racji, że posiadałem mnóstwo różnego rodzaju e, surowców, żeby taki ogród zbudować, nazwoziłem tego tutaj wszystkiego i zacząłem siać i podlewać czystą wodą to, co narobiłem. No i to wygląda po czterech latach tak, jak wygląda.
Ale no jak, jak co narobiłem?
Ja tego nie chciałem w ogóle, to no narobiłem to wszystko tak, że to rośnie. Yy, I tak...
Żeby nie było, że narobiłeś do grządki.
Nie, no narobiłem te grządki właśnie tak naprawdę. A potem tylko siałem, siałem i podlewałem.
Tak.
Na początku wszyscy się ze mnie śmieli, a potem jak zobaczyli, jak to działa, przestali się śmiać, a uśmiechać się zaczęli i jest bardzo miło.
Permakultura Skolity to imponujących rozmiarów ogród, ale nie tylko.
To ego mnie poniosło, bo, znaczy poniosło. Mam Warmińskie Centrum Renowacji, robię ze starych nowe i e, domy, samochody i inne rzeczy, meble. A e, e, jakby właśnie z tym, bo to mnie ego poniosło i wymyśliłem właśnie takie Warmińskie Centrum Zdrowej Żywności, żeby tutaj każdy mógł sobie przyjechać, zjeść pizzę.
Szymon zagniata ciasto, ja odmierzam składniki. Razem pakujemy. Julka, oto ona zbiera warzywa. To, co akurat wyrośnie, to dajemy na pizzę.
Nie ma hitu, wszystkie są pyszne ogólnie.
A pizza smakuje wyśmienicie.
Pizza boskolity.
Wspaniała.
Z całą pewnością ziemia, oborniki i słomy, które zostały użyte w tym ogrodzie, e, są totalnie ekologiczne, gdyż nie stosowałem i nie stosuję, odkąd e, jakby mam to gospodarstwo, e, żadnej chemii, żadnych oprysków, żadnych nawozów.
Bez nawozów, a rośnie. W takich okolicznościach przyrody powstała galeria w Stodole. Stodoł Art.
Stodoła się mieści w Etnowarmii.
W Etnowarmii. A Etnowarmia to to miejsce i tutaj mieści oprócz, się, oprócz Stodoł Artu jest jeszcze Warmińskie Centrum Renowacji, e, jest permakultura Skolity, e, no i nowo powstała pracownia ceramiczna Olgi Filipiak.
Tutaj nas tylko i wyłącznie hamuje nasza wyobraźnia. Takie jest moje motto y, życiowe i idea tego miejsca. Fajnie się tutaj też osoby dorosłe integrują, jest luźna atmosfera. Y, Dzieciaki również tutaj mają swoją wolność, przestrzeń.
Do każdej osoby staram się dopasować styl przekazu informacji na temat gliny, na temat wypału, na temat szkliwienia. No bo fajnie jest coś zrobić, coś z niczego i, i to jest to. I też niekoniecznie tylko glina, bo i witraże, te kolory, to wszystko jest tak ze sobą. Przede wszystkim uczę e, od samych podstaw, od wydobycia gliny. Cały proces e, stworzenia z ziemi do ostatniego momentu, czyli poszkliwionej pracy.
Mam takie marzenie, żeby Etnowarmia scalała, scalała osoby, które mają właśnie te talenty, ale za bardzo nie wiedzą, gdzie i jak je realizować.
Ciężko będzie wybrnąć.
A my jesteśmy otwarci, żeby im pomagać i to miejsce temu służy. Zbieramy pracę wszystkich osób, które mają talent, a każdy z nas ma talent. No i postanowiliśmy udostępnić swoją przestrzeń dla tychże osób. Zapraszamy już na sztukę w obejściu, która się odbędzie w ostatni weekend września.
Tak, tak.
Jest dobrze, jest bardzo dobrze.
Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze.
I zapraszamy, żeby się przekonać.
La, tak, wszystko smakuje pełnią smaku, wszystko pachnie pełnią zapachu. Ja kocham kochanie moje pełnią miłości.
O!
Zostawiamy Kamę i Hirka w Centrum Zdrowej Żywności i lecimy dalej. Malownicza aleja prowadzi nas do Praslit, gdzie odwiedzimy ekozagrodę warmińskich chłopów bosych.
W moim wypadku ekologia zaczęła się w momencie, kiedy zaczął ścigać mnie wojsko. Uciekłem do gospodarstwa ekologicznego, gdzie nauczyłem się w praktyce, jak wygląda ekologia. Trwało to z krótkimi przerwami dwa lata. Potem wylądowałem w górach na chwilę w jakiejś osadzie, gdzie pierwsze moje samodzielne próby z rolnictwem się zaczynały. Ale na, tak naprawdę rolnictwo ekologiczne zaczęło się tutaj, w Praslitach, na Warmii. To jest nasz y, życiowy, życiowy, można powiedzieć, y, cel, cel czy, czy zadanie, y, prowadzić rolnictwo, y, prowadzić gospodarstwo ekologiczne. To było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, dosyć kawał czasu temu, gdzie o rolnictwie ekologicznym w zasadzie nikt nie myślał, nawet nie śnił.
To były trudne czasy, kiedy komuna upadła, zmieniał się ustrój i ciężko było w ogóle w rolnictwie, nie tylko ekologicznym, gospodarować i prowadzić jakąkolwiek uprawę czy hodowlę. No ale skoro postanowiliśmy, tak zaczęliśmy robić, więc co? No bez nawozów, bez oprysków i jakoś sobie jakoś to radziliśmy. Zwierzęta dostawały paszę, która rosła na polu. Te nasze pierwsze rolnictwo, no to dosyć, dosyć było ciężkie, bo różne próby robienia sera z krów, sprowadzenie kóz, no ale nikt tego przecież nie kupował, bo, <laughs> bo przecież po co? I, i, i co? No trzeba było myśleć dalej. Więc zaczęliśmy robić chleb, przetwarzać zboże, które rosło u nas. Z chleba się narodziło paru klientów, potem warzywa dołączyły do tego i tak do tej pory robimy już od dwudziestu paru lat robimy chleb, który wypiekamy, wozimy do Olsztyna i do Dobrego Miasta. Ewentualnie przyjeżdżają do nas turyści, nie turyści, przepraszam, klienci. Klienci, którzy chyba właśnie jadą. <laughs>
Powiedzenie boso, ale w ostrogach tu nabiera innego znaczenia.
Od, od ponad dziesięciu lat chodzę boso i te chodzenie boso to tak się wzięło od mojego y, bardzo dobrego przyjaciela, Jacka Gryszkiewicza, który był moim, y, był, jest wieloletnim klientem y, i instruował mnie czasami, jak chleb powinien wyglądać, smakować. Y, a że jest bardzo fajny y, człowiekiem, to stwierdziłem, skoro jemu to służy, to i mnie musi to też posłużyć dobrze. Więc zacząłem chodzić boso. I chodzenie boso, muszę powiedzieć, jest bardzo fajną terapią. Jest to terapia i też i fizyczna, i psychiczna, i też wpływa na, mogę powiedzieć, życie duchowe, <laughs> bo czuję inaczej, oddycham inaczej, mogę też tak powiedzieć. Jest takie też powiedzenie, że jak boso się chodzi, to jest to tak zwane, tak jak w jedzeniu, dodatek do pożywienia soli czy pieprzu, czyli są to te bodźce, które stopa odczuwa i te bodźce są przekazywane, przez, odczuwa je cały organizm i dzięki temu możemy czuć bliżej, może nie bliżej, czuć życie bardziej. I te czucie te, te, tego życia powoduje, że jest nam, jest nam z tym dobrze, jest nam z tym lepiej i nie chcemy już chodzić w butach. To jest, to jakby tak, to jest moja, e, moja filozofia.
Jesteśmy na polu z konopiami. Tu jest zasiane dziesięć arów konopi. Konopie w tym roku mamy niską, z tego tytułu, że chciałem zebrać ją kombajnem, a wiadomo, że konopie rosną tak dosyć wysoko i kombajn ma kłopoty ze zbiorem. A przy okazji odmiana, która jest rozdzielnopłciowa, czyli na jednym osobniku występują rośliny żeńskie, a na drugim rośliny męskie. I to jest ważne, dlatego że jak zbieramy kwiat konopi, który jest potrzebny nam na C B D albo na inne te kanabinoidy, to on ma tutaj po prostu więcej możliwości, ponieważ nie występują na nim już kwiaty męskie. Czyli jest jakby potencjał większy w tej roślinie. Ko-, ko-, konopie siane były w Polsce już od niepamiętnych lat w zasadzie, a dopiero od niedawna możemy je siać z powrotem. Także to jest bardzo duży plus, ale że był długi okres, kiedy nie były siane konopi, to w zasadzie rolnicy nie wiedzą, jak je uprawiać. Ja od trzech lat próbuję je uprawiać i dalej nie wiem, jak je uprawiać, bo za każdym razem mnie zaskakują i za każdym razem inaczej rosną. Także to jest ciekawe. Poza tym, że konopie oczywiście tak, na ubrania, na budownictwo przeznaczone jest. Później tak, lekarstwa i żywność. To jest w zasadzie tak uniwersalna roślina, wszechstronne zastosowanie. W gospodarstwie ekologicznym ważne jest, żeby stosować poplony, czyli po zbiorze głównej rośliny, czy to zboża, czy to warzywa, czy to właśnie konopie, żeby zastosować poplon, czyli roślinę, która zacieni nam glebę zaraz po zbiorze. Spowoduje to, że zatrzymają się w, w chwasty w kiełkowaniu i w rośnięciu, a dzięki temu, że gorczyca ma bardzo mocny wzrost początkowy, po prostu zacienia glebę. Wprowadza dzięki temu do gleby, bo oczywiście orzemy ją, trzeba ją zaorać albo wprowadzić w jakiś inny sposób do gleby, płytko. Wprowadza próchnicę i wprowadza również powietrze, co jest bardzo ważne, zwłaszcza w naszych glebach, bo moje gleby są bardzo, bardzo zwięzłe, wilgotne, gdzie brakuje powietrza. I trzeba jak najwięcej roślin wprowadzać do gleby, żeby rozluźnić tą strukturę. No i akurat gorczyca się tutaj spisuje bardzo dobrze. W Polsce pojawiają się coraz więcej gospodarstw i to dużych gospodarstw. To są gospodarstwa nawet i trzysta i czterysta hektarowe.
Z tego tytułu, że po prostu zaczyna, zaczyna być coraz bardziej dochodowe rolnictwo ekologiczne, czyli nie tylko jest to pasja, nie tylko ym, dlatego, że ochrona środowiska, ale też dlatego, że ym, no jest, można w ten sposób zarabiać pieniądze. I to w sposób y, zgodny z, y, powiedzieć, można powiedzieć, ze środowiskiem. W takich gospodarstwach jednak, jednak można powiedzieć, że y, no, pierwsze skrzypce powinny grać oczy, oczywiście ekonomia, czyli y, maksymalne wykorzystanie, wykorzystanie naturalnych nawozów, maksymalne wykorzystanie mechanic-, mechanicznej obróbki ziemi i maksymalne wykorzystanie pracy ludzkich rąk. Z tego żyta będzie chleb. Będzie chleb na, na cały rok. Razowa mąka jest robiona u nas. Używam do tego nasze, nasze podstawowe maszyny, śrutownik, czyszczalnia i wialnia. A y, robimy, no i robimy razówkę, tak? To jest taka raz mielona, czyli po prostu gruba mąka. A żeby uzyskać białą mąkę, to jedziemy do młyna w Barzynach, taki młyn y, gospodarczy, który robi usługę nam i robi białą mąkę.
Słońce zachodzi nad gospodarstwem, a w piecu dopieka się ręcznie wyrabiany chleb. Na dobry sen łyk piwa warzonego w domowej piwni. Rarytas.
Piwo to jest, to jest piwo mniszkowe, zrobione ze świerkiem. Yy, użyte zostały kwiaty mniszka i liść mniszka, gdzie dzięki tej goryczce z mniszka i słodyczy yy, kwiatów mniszka można uzyskać coś między yy, goryczką a słodyczą. <laughs>
Żegnamy się z wami, ale tylko na chwilę. Za tydzień poznacie kolejne miejsca, w których robimy ekozakupy.